Pani Marszałek, <clears throat> Wysoka Izbo, przed ponad dwoma miesiącami w imieniu klubu Platformy Obywatelskiej z tego miejsca wnosiłem o przesunięcie, zdjęcie z porządku obrad i przesunięcie na później debaty i dyskusji na temat tej ustawy. Robiłem to w, po konsultacji z naszym klubem i w przekonaniu, że idea tej ustawy jest zasadna, ale niektóre rozwiązania są, są błędne. Widać, trzeba było dużo czasu. Cieszę się, że w porządku obrad tego posiedzenia Senatu ta ustawa się wreszcie znalazła. Mam nadzieję, że podczas jutrzejszego głosowania zostanie ona przyjęta znaczną większością głosów przez Senat i będzie takim ważnym znakiem tego, co Senat sądzi na temat minionych czasów i na temat niepodległej trzeciej Rzeczpospolitej. Aby tak się stało, potrzebujemy, proszę Państwa, tę ustawę poprawić, ponieważ w wersji przedłożonej ona rzeczywiście, tak jak tego chciała komisja, byłaby raczej do odrzucenia, aniżeli do, do przyjęcia. Ale raz jeszcze, idea tej ustawy nie podlega żadnej dyskusji. dwadzieścia cztery lata temu podjęliśmy w Polsce trud przebudowy. Przebudowy państwa, przebudowy gospodarki, ale także przebudowy moralnych fundamentów naszego, naszego państwa. Po zniszczenia, po zniszczeniach ekonomicznych i zniszczeniach moralnych, które wprowadził P R L. I o ile politycznie, w moim najgłębszym przekonaniu, demokracja polska funkcjonuje w tej chwili sprawnie i tak naprawdę nie znajdzie się w Polsce człowieka, który byłby zwolennikiem zniesienia demokracji i wprowadzenia rządów totalitarnych, czy nawet autorytarnych. O ile mamy wątpliwości i różnimy się, bo się o to spieramy, w jakim kierunku powinna podążać nasza ekonomia, ale też nie mamy wątpliwości co do tego, że Polska w ciągu ostatnich dwudziestu czterech lat przeszła gigantyczną drogę. Że udało nam się na przykład w tej rywalizacji środkowoeuropejskiej wyjść na dobre miejsce i w tej chwili produkt krajowy brutto na głowę mieszkańca w Polsce jest większy aniżeli na Węgrzech, które były na początku transformacji w Polsce punktem odniesienia dla naszej gospodarki. Nie mówiąc o innych krajach, zwłaszcza południowej części środkowej Europy, które pozostały za, na, za nami daleko w tyle, a jeszcze w latach osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych były przedmiotem polskich tęsknot. Natomiast z, z moralnymi fundamentami państwa polskiego, mamy problem. I to nie tylko jest problem historyczny, ale to jest problem bieżący, który będzie odbijał się echem także w przyszłości. Tym problemem jest kwestia identyfikacji. Jest pytanie o to, z kim identyfikują się starsi i młodsi, bo to nie tylko o młodzież przecież chodzi. Czy odnoszą się do jakiegoś bliżej nieokreślonego tworu państwowego, w którym żyją, czy odnoszą się do, do Polski niepodległej, suwerennej i demokratycznej, w jakiej żyjemy, i jak oceniają to, co było jeszcze dwadzieścia pięć lat temu. Jak oceniają, mówiąc krótko, P R L. Bo przecież w wielu miejscowościach jest tak, że nazwy naszych bohaterów narodowych, bądź z przeszłości, bądź z ostatnich dwudziestu pięciu lat, sąsiadują z naszymi antybohaterami narodowymi. Że nazwy, które wiążą się z naszymi narodowymi osiągnięciami, są obok naszych narodowych porażek. I to takich, których warto by było się wstydzić. Zaznaczam, warto by było się wstydzić. Rola Żymierski, Wanda Wasilewska, Paweł Finder, Marceli Nowotko to nie jedyne postaci, które są patronami naszych ulic i, i placów, także obiektów publicznych. Przecież mamy w dalszym ciągu w wielu miastach osiedla dwudziestolecia, dwudziestopięciolecia czy trzydziestolecia P R L u. Chwała Bogu, że P R L nie trwał tak długo, żebyśmy musieli obchodzić jego pięćdziesięciolecie. Miejscem tych tablic jest, proszę Państwa, muzeum. Te tablice już dawno powinny być zdjęte. A skoro samorządy w niektórych miejscowościach nie były w stanie się uporać z tym wyzwaniem, trzeba im w tym pomóc. Powiem nawet mocniej, trzeba je zobowiązać do tego, aby ten proces dokończyły. Żeby to, co rozpoczęło się w osiemdziesiątym dziewiątym roku czwartego czerwca, aby zakończyło się w przewidywalnym terminie. I taka jest ide-, idea tej ustawy i za taką ideą Klub Platformy Obywatelskiej w pełni się opowiada. Składam na ręce pani marszałek poprawki w imieniu klubu, które mają, które pozwolą na to, abyśmy za tą ustawą zagłosowali. Te poprawki dotyczą takich trzech głównych spraw. Po pierwsze dotyczą tytułu tej, tej ustawy, bo ten tytuł nie odzwierciedla tak naprawdę faktycznych intencji i treści tego projektu ustawy. Projekt ustawy mówi zarówno o zniesieniu nazw ulic, placów, obiektów, które już w tej chwili są, które jeszcze w tej chwili są, jak i ma wprowadzać mechanizm uniemożliwiający podejmowanie takich decyzji w przyszłości. Podczas gdy tytuł ustawy mówi tylko o usunięciu z nazw dróg, ulic, mostów, placów i innych obiektów symboli ustrojów totalitarnych. Proponuję w imieniu klubu, aby to był, była to ustawa o zakazie propagowania komunizmu lub innego ustroju totalitarnego poprzez nazwy. Bez odnoszenia się w tym tytule, czy chodzi o nazwy zastane, czy chodzi o te nazwy, które, nie daj Boże, w przyszłości mogłyby być wprowadzane. Po drugie, jeżeli chodzi o ramy czasowe tej ustawy, no, yy, szanując wysiłek dokonany przez tych, którzy ją napisali, niestety obejmowałaby ona tylko lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, ponieważ dotyczyła, dotyczy P R L u, który w pięćdziesiątym trzecim roku został ustanowiony. Nie obejmowałaby najbardziej krwawego okresu w dziejach powojennej Polski, czyli lat czterdzieści cztery pięćdziesiąt trzy. Proponujemy zatem takie zmiany, które w artykule pierwszym ustępie drugim umożliwią stosowanie tej ustawy w pełni w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. I wreszcie chodzi o zakres, zakres podmiotowy tej, tej ustawy. No, jako jeden z założycieli Niezależnego Zrzeszenia Studentów e, odnotowałem z najwyższym zdumieniem, że organizacja, która w środowisku uczelnianym pełniła przecież rolę młodzieżowej Solidarności, nigdy nie mogłaby zostać upamiętniona w przyszłości e, na tablicy, na ulicy, na placu, dlatego ponieważ proponowane rozwiązanie uniemożliwiało upamiętnienie organizacji młodzieżowych działających w P R L u. Mówię o takich trzech wybranych zagadnieniach, które wydają się najważniejsze. Generalnie mechanizm, który został zaproponowany przez autorów, pozostaje z pewnymi korektami i dlatego chciałem prosić Wysoką Izbę, aby pozytywnie odniosła się do tych poprawek. Raz jeszcze ich celem jest poprawienie tego, tego podstawowego projektu. Na zakończenie. Pani minister mówiła o tym, że nie wiadomo, ile tych nazw, nazw jest. My wiemy. Znaczy ci, którzy zajmują się tą problematyką, wiedzą nie tylko, ile takich nazw jest, ale też jak wygląda ich mapa. Gdzie jest ich więcej, gdzie jest ich mniej. Wiemy przecież, że znacznie więcej kłopotów miały samorządy na naszych ziemiach zachodnich i północnych, no bo tam nie było tradycji, do której można by było się odwołać tak łatwo, jak na południu Polski, czy w Polsce, czy w Polsce centralnej, czy w Polsce czy wschodniej części, części polskiej. I mamy zidentyfikowane bardzo precyzyjnie poszczególne miejscowości. W moim rodzinnym Krakowie, w którym było przedmiotem ambicji samorządu jak najszybsze uporanie, uporanie się z dziedzictwem P R L-u, pozostały jeszcze cztery nazwy, które można różnie oceniać, których patronów można różnie oceniać, ale mamy taką identyfikację, taką mapę, taką mapą dysponujemy. Miałem na początku naszej dzisiaj dyskusji takie wrażenie, że ona się zaczęła od tyłu, to znaczy, się, znaczy zaczęła się od problemów finansowych. Wydaje mi się, że to jest, znaczy nie chcę kwestionować, że to jest ważny, ważna sprawa, ale wydaje mi się, że państwa tak naprawdę nie wolno budować na piasku. I jeżeli, i jeżeli będziemy myśleć przede wszystkim o tym, ile to będzie kosztowało, to będziemy budować państwo na piasku. Państwo trzeba zbudować, budować na twardym gruncie i takim twardym gruntem są jego e, jasne, przejrzyste i oczywiste dla wielu fundamenty ideowe. Dlatego też e, w imieniu Klubu Platformy Obywatelskiej raz jeszcze wnoszę poprawki i proszę o przyjęcie tej ustawy wraz z poprawkami. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.